Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Po niedawnej przegranej Anwil Włocławek stanął przed kolejną szansą na poprawienie swojego bilansu w tabeli Energa Basket Ligi. Przeciwnik HydroTruck Radom wygrał jednak w Hali Mistrzów w zeszłym sezonie i obecnie miał chrapkę na to samo, zwłaszcza że do meczu przystępował wzmocniony dwoma zawodnikami. Po stronie Anwilu Włocławek do gry wrócił Ivan Almeida. Dla Kabowerdeńczyka to był pierwszy mecz od czasu kontuzji z połowy października. Choć rehabilitacja przebiegła błyskawicznie, na parkiecie było widać, że Iwan jest naprawdę gotowy. To on rozpoczął punktowanie dla Anwilu od zagrania dwa plus jeden, trafiał także w kolejnych akcjach i Anwil wygrywał po pierwszej kwarcie dwadzieścia cztery do dziewiętnastu. Choć Almeida zdecydowanie przewodził drużynie z Włocławka w piątkowym starciu, inni koszykarze również włączyli się swoją skutecznością i zaangażowaniem. Wreszcie błysnął Garlon Green, którego jedenaście punktów do przerwy miało spory wpływ na prowadzenie włocławian. Punktował także Rotnei Clarke, a Adrian Bogucki popisał się wsadem, jakiego nie powstydziłby się żaden center w Europie. Do przerwy Rottweilery wygrywały pięćdziesiąt trzy do czterdziestu jeden, ale kilka udanych zagrań Radomian, głównie Marcina Piechowicza, który od początku starcia trafiał z załuku jak na zawołanie, sprawiło, że przewaga gospodarzy zmalała do sześciu oczek. W trudnych chwilach Almeida, Clark czy Ivica Radić zdobywali jednak punkty i przed czwartą kwartą było siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć. Anwil kontrolował przebieg spotkania od pierwszej do ostatniej minuty i choć HydroTruck grał ambitnie, włocławianie za każdym razem znajdowali rozwiązanie, które pomagało im utrzymać przewagę. Ostatecznie piątek trzynastego nie okazał się wcale taki pechowy dla włocławian, którzy wygrali to spotkanie dziewięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt sześć.